Cześć, to Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia piętnastego stycznia. Zapraszam. Makana Baku został wypożyczony z Legii Warszawa na Kretę. Kreta aktualnie występuje w pierwszej lidze greckiej, a sam Makana jest wypożyczony na Grecję do trzydziestego czerwca tego roku. Yadegar Rostami zostaje wypożyczony z Pogoni Szczecin drugiej do L K S Łódź do końca tego sezonu, czyli trzydziestego czerwca tego roku. Marten Kuusk, środkowy estoński obrońca, przenosi się z Újpest do G K S-u Katowice. Wiemy, że podpisał umowę do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a ceny transferu tego jeszcze nie znamy. Warto dodać jeszcze, że środkowy obrońca jest dwudziestodziewięciokrotnym reprezentantem Estonii, a w swoim C V ma jeszcze F C Florę. Daisuke Yokota przenosi się z Górnika Zabrze do K A Gent. Ten transfer Gent kosztował dwa miliony dwieście tysięcy euro. No i jeszcze Japończyk podpisał kontrakt z belgijskim klubem do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. I skończymy sobie na Hannibalu, to jest środkowy pomocnik narodowości tunezyjskiej pochodzenia francuskiego. Zostaje on wypożyczony z Manchester United do Sewilli i to wypożyczenie jest do trzydziestego czerwca tego roku. A miniony sezon spędził na wypożyczeniu w drugoligowym Birmingham City. Oto wczorajsze mecze League dwa, La Ligi drugiej, Ligi Portugalskiej, Serie A i Puchar Narodów Afryki. A dzisiaj Serie A, Puchar F A, Puchar Króla i e, Puchar Narodów Afryki. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, które się teraz wyświetlają. No i jeśli oglądacie to na TikToku, to zapraszam was do zaobserwowania więcej i do tego filmu. I yy, klasycznie już widzimy się jutro. Cześć!